Hej. Hej widzowie. Dziś odcinek czwarty. A nie, trzeci, bo z trzeciego nie mogłam wrzucić, więc będzie czwarty. Jako trzeci. My tu mamy nową krainę. No, nagrywałam to na trzecim, ale coś nie wyszło, więc jest tu kolejny, nie widzieliście, ale tylko zrobiłam jedną budowlę i jestem. Tu trochę zbudowałam, jak widać. Yy, możemy chyba zacząć grać. A tak w ogóle zostawcie dziesięć łapek. No proszę, jestem dopiero początkująca, więc chciałabym, żeby coś mieć. Trochę laguje. Co ja zrobiłam? Ym, no nie wiem, Tomb Raider yy, mi się jakoś tak spodoba, więc zaczęłam nagrywać. Przepraszam, że nie wrzucam tak codziennie, ale muszę, mam takie własne obowiązki, więc nie mam y, chwili, żeby codziennie tak wrzucać. Okej. Boję się, że zaraz coś nie wyjdzie, ale lecimy. Ym, tutaj mamy teraz wyspę, tak jakby, gdzie pływamy. Musimy strasznie uważać, bo jak coś nam nie wyjdzie, to mamy kłopot. A, kurde, ciężkie. A może sami spróbujecie zagrać w Tomb Raider Gold Run i napiszecie mi mój, e, wasz wynik. Jestem ciekawa, czy pobijecie mój wynik. Lecimy. Mam czterdziesty siódmy, więc nie jest źle. Zgaduję, że zaraz przegram. To jest mój pierwszy odcinek, gdzie mówię i mu, no, ym, pokazuję mój głos.
Czy my tu będziemy walczyć? Chyba tak, widzowie. Dobra, gonimy go. Lecimy. Z wami nie mogę. Nie boję się. No i chciałam skręcić, nie udało mi się. O, ale mamy free. Więc lecimy. Dobra. Ło. Ło! Kurde. No nie. Nie wątpię, żeby właśnie było free. Mamy za dziesięć bombek, ale ja nie chcę wydawać. Możemy budować, więc idziemy budować. Mamy dwa tysiące dwieście siedemset jeden. Ja trochę nie widzę, bo mam oznak, ile trwa. To kupujemy domek. Wow, ale fajny. To możemy? Nie. No to... To chyba możemy nie. A czy ja mam w ogóle już safe otwarty? Mam chyba. A nie wątpię. Mam. Nie. Pokażę y, właśnie ten skin y, kota. Mm, gdzie on jest? O, a w ogóle wam dam taki... Ja miałam o tego skina kiedyś, tylko y, nie grałam, usunął mi się, więc już nie miałam już tego, ale miałam tam skin. O, a tak wygląda ten kotek. Hehe. Tutaj możemy dostać darmowe pieniążki, jak widzimy w tą gierkę. Tak chyba to można nazwać. Planszę do gry. Okej. I lecimy. To będzie krótki odcinek, więc ostatnia gierka i kończę. O, ale mi tu światło zaświeciło. Słoneczko miłe. O, napiszcie pod komentarze, pod komentarzem, w jakim mieście, jaki macie rank, bo ja mam czterdzieści osiem. I w ogóle słoneczko u was świeci. Napiszcie mi. Będę przypinać serduszka.
Lecimy dalej. Jeszcze jedna gra. No to jest ostatnia gierka. No jako tutaj co gramy. Ym, może nagram jeszcze e, tego kota. Pamiętam, jak się nazywał. Ym, tego rudego kota, co wam przed chwilą pokazałam. Może nagram tą gierkę. A! Dobra. Płyniemy? Dobra, płyniemy. Dobra, boję się, że zaraz zginę. Naprawdę, nie. Zginę, zginę. Dobra, żyjemy. Jak wam się podoba w ogóle, że nagrywam z głosem? Dobra, jak wam się to w ogóle podoba, że nagrywam głosem? Z głosem. Tak. Może nagram jakiś challenge w grze? Nie wiem. A pokażę wam jakąś sztuczkę. Hop. Skaczemy? Jeśli chcecie szybko spadnąć, to podskoczcie i w dół. Czyli obkręćcie się. Naprawdę, to pomaga. No, ja nie mogę. Dobra, to była... A nie, mamy free, więc lecimy jeszcze raz. Okej. Lecimy. Nie poddam się. Dobra. Jest, udało się. Lecimy. Let's go. Co wiem, no chyba wam się podoba ta seria z Tomem. O, a tu nasz kask. Jak widzieliście, to my mamy jako kask, mamy taki kapelusik. Dobra, doskoczyliśmy. No i nie skoczyłam. Więc ja już będę się z wami żegnać. <laughs> Z Angelą my się dzisiaj żegnamy. Zostawcie dziesięć łapek. No kto jedynie tu jest. Zasubskrybujcie kanał. Będziecie i, i dzwoneczek pod spodem.
Oczywiście dostaniecie powiadomienia, kiedy jest wrzucony odcinek. Będę wam e, shorty nagrywać, jak kupuję różne postacie, bo e, tutaj czasami się wyskakuje, że mamy do zbierania i możemy kupić sobie postać, więc będę zbierać oczywiście i będę pokazywać na shortach, jak kupuję. Więc pa, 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 kocham was, widzowie, serduszka i no nie wiem, jak to wrzucam, no to jest już pora obiadowa, więc smacznego. Pa, pa!